Cześć! No jakbym nic nie robił, to bym chyba się udusił na kanapie. <laughs> Ja już pokazywałem wymianę przegubu z lewej strony, tam co dwa razy wymieniałem w sumie. No, krótko, bo to odsyłam do poprzednich odcinków. Lewy przegub to jest prawy. Lewy przegub, najpierw osłona pękła, no to wymieniłem samą osłonę na Spidan. Spidan długo nie pobył, pękł, bo to taki plastikowy. Później wymieniłem na inną firmę, no Maxger. Osłona z Maxgera też pękła, chociaż była gumowa. Wymieniłem na taką, o taką. Teraz kupiłem na prawą stronę ten przegub, ale wymieniłem ten przegub na prawą nie tak dawno. Ja wiem, w komentarzach piszecie o SKF-ie, tam mi ktoś napisał bardzo dobrze SKF, tylko SKF kosztuje 160 zł. Taki komplet, nie? Jeżeli się zaznaczy, no na znanym portalu na A, <laughs> to jeżeli się zaznaczy tam części zgodne z oryginałem, tam jest coś takiego po lewej stronie, to wychodzi też ten GSP, więc no jakiś tam chyba ma aprobatę, więc, a jest jednak sporo tańszy, bo kosztuje 60 parę złotych. Ja wiem, oszczędzam, ale nie wiem ile tą Skodą jeszcze pojeżdżę. No nic, tamta guma jest jak na razie, ale już dobra, dość o niczym. <laughs> Skoro już wymieniłem po tamtej stronie, to wymieniam, bo tu ostatnio tak jeszcze przeglądałem inną rzecz i zobaczyłem, że... Co zobaczyłem? Zobaczyłem, że jest mały luz. No jest mały luz na tym przegubie prawym. Po cholerę mam mieć takie coś. A wymienię też i prawy. A przy okazji, jak co, to postawię na kołkach, bo sprawdzę jeszcze raz później z prawej i z lewej przeguby wewnętrzne. A co? Jak się bawić, to się bawić. To może i wymienię wewnętrzne. Będę musiał troszeczkę wyżej to podnieść. No i drobna uwaga, ja jak zawsze, a właściwie dwie uwagi. Pierwsza. Nigdy jeden podnośnik, zawsze dwa. W tej chwili zamiast hydraulicznego wziąłem taki stały, zwykły podnośnik tutaj pod podmocowanie przedniego wahacza, tam pod śrubę. Nigdy jeden podnośnik, ale to tak już na marginesie. A druga rzecz, nigdy nie reklamuję i kanał jest nie po to, żeby reklamować. Ja już o tym mówiłem. Mam w dupie reklamowanie. Jak jest coś, kupuję, robię, jak jest źle, to pokazuję, że jest źle. No bo tak mam. Mam już swoje lata i mam gdzieś zarabianie. Z YouTube'a coś tam, jakieś tam wpadają rzeczy, to sobie coś kupię, a to jakiś zestaw kluczy, a to coś i tyle. Raz sobie kupiłem tam, nie wiem, statyw, coś tam jeszcze, jakiś dołożyłem do aparatu fotograficznego. I okej, mam czas, to robię. No dobra, wielu z was nie lubi <laughs> przydługich takich gadek, tylko krótko. No wymieniam prawy, wiadomo, tu jest bardzo mocna ta śruba, więc od nowa, chociaż Możecie to znaleźć w innych moich filmikach, ale jak ktoś będzie akurat wpadnie na ten, to wie. Mocno, klucz 24 i trzeba naprawdę z przedłużką. Żeby to odkręcić, to ja tutaj wkręciłem śrubę i podstawiłem tutaj rurkę, żeby to koło mi się nawet na biegu, bo mi się kręciło, nie? Wiecie, o co chodzi. Wykręciłem. Teraz wkręcam tą, która jest w tym komplecie. O, w tym. To jest śruba taka, która tam jest. Chodzi o to, żeby ją teraz wkręcić trochę, nie wiem, z centymetr, półtorej i zacząć pukać, żeby przegub się cofnął, ale zanim to zrobię, trzeba wykręcić tutaj końcówkę drążka i trzy od spodu, trzy tutaj, nie wiem, czy to widać. Tam są trzy takie mocujące łapę nakrętki. I teraz te nakrętki będę odkręcał i tą końcówkę od drążka. Jeden ze sposobów wyciągnięcia, rozmontowania końcówki drążka. Zamiast tutaj walić, to wkręciłem śrubę, nakrętkę znaczy, i podłożyłem żabę. Podciągłem z 5 cm do góry i zacząłem młotkiem uderzać tutaj w ten bok. Nagle cyk, wyskoczyło. Ona nie była od nowości ruszana, więc miała prawo 10 lat. I ja to już pokazuję po prostu, bo nie wziąłem aparatu do ręki. Ale trzeba zdjąć tą osłonę gumową, po prostu zapinki kombinerkami tam urwać, rozgiąć. Po zdjęciu trzeba wkręcić tą śrubę, która jest w komplecie praktycznie do końca. Do końca tak wkręcić, wkręcić, wkręcić i półośka zejdzie, a właściwie przegub się będzie cofał i zejdzie, zejdzie, zejdzie. A już teraz to muszę puknąć. No tak to jest, jak chcę pokazać. <clears throat> No muszę po prostu puknąć. No. A teraz nie chcę wejść, bo włożyłem specjalnie. No nic, w każdym razie on schodzi w momencie dokręcenia tej śruby. Później wszystko wytrzeć, tam jest taka zapinka, o, na końcu tej półośki. Trzeba ją wydłubać i później dać śrubokrętem i dać nową. No niestety stała się tu gorsza rzecz. Właściwie no nie jest to nic tam takiego, ale to jest tak, jak się nie wykręca, <laughs> nie były odkręcane przez 10 lat te śruby, no bo po co, tak? I ta się urwała przy odkręcaniu, o ta. Przy odkręcaniu nakrętki w ogóle nie mogłem ruszyć. Jak ruszyłem, to już po prostu silnie, to już się ukręciła. No i teraz będę musiał po prostu cały ten przegub wymienić. Także no, tą końcówkę tutaj wahacza będę musiał kupić nową i wymienić, no bo cóż, no. Nie będę tu kombinował, bo to jest chyba zgrzane, czy jakoś spęczone. Niech to będzie.
No to i tak wymienię, jakąś kupię. O. I tyle. Ciekawe, czy odkręcę teraz tą nakrętkę. I już jestem po zakupie tej końcówki sworzeń wahacza, tak. Oczywiście znowu przez internet objechałem te raptem parę sklepików. Niestety nie mają. Wszystko dopiero na zamówienie. No tak wygląda handel. Więc autko na 2 dni, na kołeczki i sworzeń <clears throat> jest. Zresztą cenowo, jak pytałem, no to jest 2,5 razy taka cena, więc dzięki. Nawet gdyby był, to bym chyba nie kupił. No przystępuję do zamontowania. Z literką R, prawy. No i tutaj trzeba go włożyć i zakręcić. I znowu <clears throat> mam okazję pokazywać. Najpierw tą podkładkę. O, wypukłością do wewnątrz. Widać chyba. Wypukłością tam. <clears throat> Do wewnątrz. Tu. Teraz ten pierścień plastikowy tak. Zapinkę nową. Po prostu się ją przykłada i wciska. O, i ona tutaj jest. Oczywiście wszystko było wyczyszczone. Teraz napełnienie przegubu tym oto smarem, który jest w komplecie. Aha, jeszcze uwaga co do końcówki tutaj wahacza. To ten trzpień wszystko wyczyściłem suchą szmatką z resztek tłuszczu. I tak samo to gniazdo jeszcze wyczyściłem przed włożeniem tego. Taka uwaga, bo zapomniałem powiedzieć. I dopiero tutaj przykręciłem. Już wszystko prawie złożone. Te trzy śruby tam na spodzie przykręciłem. Tutaj tylko już po prostu podokręcać. Tutaj końcówka drążka kierowniczego. Tutaj 180 Nm. Klucz dynamometryczny. Trzeba po prostu tutaj sobie nastawić 180 Nm, przykręcić tą śrubę. No i już montaż, tak, koło i tak dalej, no. Także to jeszcze raz odsyłam, bo ja już robiłem dwa te filmiki wcześniej, więc odsyłam na te moje pozostałe dwa filmiki, gdzie robiłem lewe koło, teraz prawe. No i to generalnie będzie wszystko. To byłoby w tym filmiku na tyle. Cześć!